You know you like it, but it drives you insane.
Cześć, witajcie, z tej strony <laughs> Espace. Witam was w odcinku z Rocket League. Dzisiaj jest ze mną Wojtek, Krystian
Halo.
Cześć.
i ja. Znaczy ja już się chyba przedstawiłem. No i gramy w Rocketa. Jak...
Ale i tak o tobie nikt nie pamięta, bo wszyscy cię hejtują.
<laughs> No tak.
<laughs> Pamiętajcie, pięć łapek w górę, kolejny odcinek, jutro nagrywamy G T A.
I... Tak, więc nie, zapom- nie zapomnijcie o łapce w górę. I mam nadzieję, że wygramy tutaj e, mecz życia. Jak widzicie, Rocket się ciągle zmienia tutaj. Jakieś co chwilę nowe zmiany.
Wygląda bardziej dynamicznie.
Takie no...
No dobra.
A, teraz też wygląda dynamicznie z piłką w środku.
Nasza bramka też wygląda.
E, więc no unlucky situation to była.
Taki, taki freestyle goal trochę.
No.
Freestylu!
Waka maka fo. Dobra, jedziemy. Nie ma Lipton. Dobra, jadę do tego, jadę, jadę, jadę. Dobra, ja się ich zapytam. Czy jesteście gotowi? Wasz posiłek jest zawsze gotowy! Chyba nie reagują. Albo im uszy umarły, X D. Dobra, to było.
Albo po prostu mają cię w dupie.
Albo po prostu mnie właśnie w dupę ktoś jebnął. O chuj. I stado żołędzi.
O, ale sejwik.
Dobra. Lecimy. Puść mnie, ziomek, kurą ci wyjebie.
Dawaj.
<gasps> A ty ładna, wanna be never.
O, o chuj.
When I, when I... Dobra, nie ma.
No bo wybiłem.
O ku- To ja wybiłem.
Tak.
Danamis!
Sorry. Ale kurde no.
No, teraz się wykaż. Dobrze.
O, co wybił. Gracz dynamiczny.
Prawie trafiłem.
Twoją bramkę.
No i chuj. Nie, piłka akurat. Dobra, jedymy, jedymy.
Dawaj. Daj dośrodkowanie.
O, o. Nie! Wojtek, to zostaw mnie.
Jesteś nie we mnie, kurwa.
<laughs> Puszczaj. Nie jestem jeszcze pełnoletnia.
Puść mnie. Puść mnie, słyszysz?
O kurwa, ale zaraz poczujemy bolca. <laughs>
Dawaj, trzeba wyrównać.
A, to jest easy meczy.
A potem wyruchać.
No!
No nie.
Jakie by to było okienko normalnie jak papieskie. Jesteś przy bramce? Jest za nami. Nie, jest Perek.
Ja.
Ja pierdolę.
Już nie ma mnie. Już mnie nie ma. No nie.
Nie, to jest a, a, Unreal.
Na bramkę.
Chłopaki. Jezu, się wystraszyłem.
Boże święty, już ja też. Pa, pa jak ich poruchałem.
Ja się zajebałem, ty.
Dobra, damy radę. Damy radę. Czy jesteście gotowi? Jesteśmy zawsze gotowi! Woo!
Troszkę za wysoko to wyjebałeś, tak szczerze ci powiem.
O chuj, stado żołędzi.
Nie mów szczerze.
Dobra. Chill. Nie, nie chill.
A żeś wybronił.
No, like sytuacja.
Chujowa sytuacja.
No. dziewięć dziewięć siedem przemoc. Jebnij. Pięknie. No nie. Ej, dobra, mamy dwie minuty.
No nie, to siedzi!
Nie, mamy dwie minuty, to nie siedzi. No dobra.
Mi zlagowało neta, nie wiedziałem, co się dzieje, jedyne co widziałem, to obrodziłem.
To neta.
Jedyne widziałem to, że obroniłem.
No no.
Potem gdzieś pojechałem.
Tak, raz wybroniłem, no ale już bardziej nie mogłem.
Jeśli macie, jeśli jest jakiś wśród was profesjonalny gamer, to można nam dać, dać jak, <laughs> tutaj nam jakieś pora.
To pomóż nam, proszę. Proszę.
<laughs> Wojtek taki, Wojtek taki kurwa cicha, anonimowy, kurwa, pomóż, panie, trzymają mnie trzy tygodnie w piwnicy, pomóż pan, miej pan serce.
Pomóż nam. No i dobra.
To można nam dać jakieś porady.
User joined your channel.
Spierdalaj, bo nagrywamy.
Wypierdalaj.
Pewnie gracie w C S A.
Nie, w Rocketa i nagrywamy go. Ale w G T A też trzeba by.
Ej, no kurwa.
User left your channel.
A kto to był?
A kto to był? Kaktus. Chyba.
Kaktus, no.
To czemu go tak obraziliście?
Raktus. No właśnie nie wiem, na początku myślałem, że to Twister i jego chciałem bardziej obrazić.
On ma strasznie podobny głos do niego.
No.
Twister gay, by the way.
Twister gay by the way. O.
No strzelaj, kurwa! Jest jeden jeden, kurwa!
Kurwa, to tu tutaj strzelają, nie w...
Oj, przepraszam.
Co za debil. No ale ja się dziwię, że my przegrywamy.
Nic dziwnego, że jest trzy zero dla nich, jak ten kurwa meczyk se ogląda.
No, oglądam i staram się wygrywać. Tu i tu.
Jaki debil se kurwa prowadzi tą piłkę jak jakiś.
Rak społeczny.
No tak, zamiast...
Przecież tu jest to dośrodkowanie, gracze.
O!
Zamiast...
O! O! Co się odstanęło?
O, patrzcie! Kurwa, wbij ktoś to!
<laughs> Co, co, co?
Ciekawe.
Wbij ktoś to!
Ja słyszałem, wypij to ktoś.
Tam to wypij.
Eee, a jebie ty.
No chyba mamy dzisiaj jakiś unlucky dzień.
No nie, no, ogólnie daliśmy już chyba trzy, trzy mecze na forfeit.
Nieprawda. Zamknij dupę, ty.
Z tego powodu, że Espace nie mógł zacząć nagrywać.
Bo Espace kurwa nie nagrywał.
Jak nam nawet dobrze szło.
Nie szło nam dobrze, w każdym meczu przejebaliśmy.
Nie szło nam dobrze, nie kłam.
Znaczy nie szło nam aż tak źle jak w tym meczu.
Już było... Już tamte byłyby mniej upokarzające.
Nie no, już tamte mecze, które na moim koncie wygraliśmy, były lepsze.
O, teraz to strzelę. O ja pierdolę.
No, strzeliłeś. Nawet piłkę kurwa nie walnąłeś.
A kurwa.
Dlatego Espace ma teraz tylko sto siedemdziesiąt punktów i jest rakiem.
Ja grę zlagowało.
Ty, ale ma farbę, ty, patrz na jego farbę.
Gdzie?
No tego gościa na środku.
A na, czy taka skóra, nie?
Kameleon taki.
No jaka kurwa kama.
Paliście?
Nie.
To dobrze, bo ja też nie.
Startuj. Znaczy, no ty już chyba...
Ty już niżej, dużo niżej spaść nie możesz.
<laughs> Znaczy w sumie tam nie tylko do Unrankeda kurwa jeszcze wleci.
No przez was, bo kurwa gracie warzywo.
A ty to co, kurwa?
No ja otwierałem meczyk, więc chuj ci w dupę.
No wow. Fajny jest.
Otwierałeś przegrany meczyk, czyli jesteś największym przegranym u nas w drużynie.
A ci największym gównem.
<laughs> No i chuj. Dobra, kolor niebieski.
Jedź, jak ktoś.
Dobra, ja może zostanę na bramce.
Przez cały mecz lepiej został na tej bramce.
Patrz. I strzelaj to. I siedzi.
Strzelam.
No kurwa.
No nie, nie siedzi. Ładnie.
Espace gdzie no? Na bramkę wypierdalaj.
No ale dlaczego to mowa nienawiści?
No i, no i patrz.
No nie, nie.
No i patrz.
Ale bo myślałem, że to Krystian weźmie.
No i patrz.
Ja myślałem, że to danamis weźmie.
Co, co, co Krystian, co Krystian?
No patrz.
Ty miałeś stać.
Patrz. No ja stałem, ale patrz, liczyłem, że ta, ta osoba tu weźmie.
No jak stałeś?
Nie srałem, no.
To co?
Miałeś stać na bramce.
Ty nie możesz, nie możesz ufać, że danamis to wybije.
Dobra. <laughs> Jadę.
Dobra, ja stoję już na bramce do końca tego meczu, wypierdalajcie mi stąd.
Taki agresywny ty.
Jaki agresywny, co ty w gorącej wodzie kąpany?
No niestety w gorącej wodzie kąpany.
Prawie to strzeliłem. Prawie zaniechałem, by drużyna e, dążyła do zwycięstwa. Lecz niestety... Kurwa się obracam.
Dawaj, strzelaj!
Jebnij perek! Ło!
No ten już strzelił na elo.
Majewski!
Majewski Terek Groblaków. Pozdrawiam.
Ale Szymon.
A ten jest Radek i chuj.
Ej, gdzie ty to wybijasz?
O panie.
Ja pierdolę.
Podałem Danamisowi.
Tak. To pięknie żeś podał. Piękny kurwa jesteś.
Dzięki, dzięki. Już mnie tak nie chwal. No ty kurwu. Chujwu. Danamis?
Dawaj, jebnij to.
O.
Niech to siedzi.
Siedzi, to siedzi.
Nie no.
Jak on to...
Miał całego boosta do tego.
Dobra, do, dojeżdżamy typa ty.
Leci nad bramkę.
No nie.
No i... No jak, kurwa?
Ja pierdolę.
Oni mają dwóch kolesi.
Ja, my dwóch na trzech przegrywamy, ja pierdolę.
A ten koleś wyszedł sobie po prostu z meczu, chyba miał ich dosyć.
Jakieś ameby ty.
O! Ty dobra. Jestem tu. O, no kurwa, ty ziomek przyjebany jesteś, kurwa. Nie wiem. Mam zajebisty pomysł.
O, już wrócił.
Dziękuję.
O, to już nie mam zajebistego pomysłu.
Kurwa, no nie mogłem odbić.
No gdzie?
Byłem tu. I tam.
Nie no dobra, mamy trzy minuty, można to jeszcze wygrać. Chyba że nam teraz strzelą bramkę. Dobra, Perek, stój.
Paruj.
Waruj, Perek, waruj. O! To jest nasza okazja. E?
No nie!
Co jest?
Nie.
Co jest, kurwa?
To jest pusta była.
Nie!
Tito!
No bij!
Nie!
Jest!
Kurwa.
Zaraz matka tu przyjdzie mi, kurwa, z patelni jemnie się drę mordę. Czekaj, tu ustawienie graficzne, kurwa. Quality, kurwa.
Danamis smyknął.
Dobrze jest, panowie, ciśniemy dalej. Jadę w chuj.
Karambol, kurwa.
Dobra, trzeba cofać, cofać się, cofać, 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 cofać trzeba.
O! To leci w ich!
Dobra, jadę.
To leci w ich! Czaj.
To nigdzie nie leci.
<laughs> Ja piję.
O, dobra, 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 jest okej.
To siedzi jak nic. Jakim cudem ty?
No spokojnie, Perek. On tego, on to nawet nie trafi. On, on podjazdu do tego nie ma.
Znaczy no jakiś tam ma.
Dobra, dobre, dobre odbit, o, dobre odbicie było.
Dzięki. <laughs> Twoje też. Jeszcze o sobie.
Dlaczego sobie? No!
Boosta potrzebuję. O nie, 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 nie. Dobrze, Espace. Dobrze, o, to było, to było dobre wybicie.
O, dobra.
Dobra, jedziemy na chuj tam. Lecieć.
To leci. Siedź. Jak mią wkurwia. Dobra, jedymy, jedymy, jedymy. Jedź, przedłuż.
No nie, no tak się wjebał.
Perfidnie.
No, perfidnie to mało powiedziane. Dobra, dwa na jeden macie.
Jebnij. Jak go, jak go przeszedł! Boże! Lewandowski, co ty tu robisz?
Perek co zrobił teraz?
Patrz. No zruchał go z ziemią. Easy.
Dobra.
A ty im napisz easy. Dobra, jęderki, jedziemy.
Dobra, o, to, to jest piłka.
To jest gol. Dobra, pyknij.
To jest gol, to jest gol, Perek.
Gol! Gol!
Dobrze.
Cicho tam, Danio, bądź. Priwiet, kamracie.
Ciotę to ma twoja matka. Pedał jebany. Obraża kurwa.
Danamis. Ja nie wyzywam po, po mama.
No nie, no bo już mówił o ciocie, no to...
Ale że twoją ciocię obrazi obrażał?
Ja nie szanuję. No. No też.
<laughs>
No, o! Była piłeczka marzenie.
Ach, jak przyjemnie.
Ciekawe kurwa czyje marzenie.
To tu Rekaender?
Czekaj, dobrze.
No niedobrze. O, Espace jak wyszedł. Dobra, cofam w chuj.
Cofaj. A mnie jebną. Dawaj, dobij to!
No, aha, aha. Dobra.
O, Perek! Dobra, jeszcze tamtego. Dobrze jest.
No czemu?
Trzymam, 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 trzymam.
Dobra, Espace będzie. Dobra. Na spokojnie.
Dobra. Kiwnięci. Kiwnięci dalej. Ale dośrodkowanie leci.
Tak, dośrodkowanie, kurwa. Jest na bramce ktoś?
Jestem, jestem. O Jezu, to piłka do boku, nie lubię tych piłek.
O chuj.
No nie!
O, jak wybiłem! Znaczy, w sumie nieświadomie, ale wybiłem.
Nice.
Dobra. Jadymy.
No i G G.
Dobra, meczyk. Ugrany chyba. Dobra.
Pa, jaki comeback. dwa zero było.
No i G G M V P. Co, jak to on dostał?
Postrzeliłem dwa gole, kurwa.
Nie wiem, co było.
No ale miałem tyle punktów co ty.
No.
Jest prospekt! Aha, dwa dywizje, to dobra. Już się uci-
Prospekt Elite, dywizja czwarta.
No, to był drugi mecz, tak? No to pamiętajcie, zostawcie minimum pięćdziesiąt łapek w górę, im więcej, tym lepiej. <laughs> Patrzcie, oni mają J D. <laughs> Awatar X D. Także zostawcie łapki w górę. Mm, my się bierzemy wtedy za następny odcinek. Jeśli się podobało, to możecie na przykład podesłać znajomym, e, możecie skomentować coś, na przykład napisać co u was. E, zapraszam także na kanał Danamisa. No, to elo. Pożegnajcie się.
Pa!
No.